Zacząć taką sentencją, kurwa, maksymum.
Dobra. Halo, halo, jak nas słychać i skąd? Ja jestem Piotr, a ze mną jest fantastyczny Janek.
Zabrzmiało jak fantastyczna czwórka. Fantastyczny Janek.
Fantastyczny Janek, tak.
Taki kurwa, super bohater, kurwa, z Rosji.
Kurczę, każdy z nas jest bohaterem swojej historii. Ale okej, pewnie się zastanawiacie, o czym będziemy chcieli powiedzieć w tym podcaście. I my też chcielibyśmy tak do końca wiedzieć, co powiemy w tym podcaście.
Do końca wiedzieć, no.
To wszystko dużo, dużo wyjdzie w praniu, bo tak po prostu zaczynamy. No tak zaczynamy, nie? W zasadzie jest to ślepy strzał.
Jest.
Tydzień temu piszę do Janka, że ej, w sumie to chciałbym, kurczę, wrócić do nagrywania na YouTube i nie robiłem tego już 5 lat.
A ja mam sprzęt.
No i mówisz, ej, to ja, może nagrasz podcast, nie? Ja mówię, a jak chcesz ze mną nagrać podcast? I nie minęło z 7 dni i jest podcast.
Jest podcast!
Totalnie. Co z tego będzie? No przede wszystkim tak, jeśli chodzi o sam podcast, no to jest on mocno oparty o tym, co od długiego czasu siedzi mi w serduszku. A mianowicie chodzi mi tutaj o próbowanie nowych rzeczy. To jest coś, co uważam, że warto robić. W większości przypadków tak. Jeśli miałbym zostawić Was takim jednym przekazem, i o tym będziemy w zasadzie mówić przez cały ten pierwszy odcinek.
Od tego generalnie można zaczynać każdy odcinek i kończyć każdy. Tak w sensie, wiesz, żeby każdy odcinek, każdy miał w głowie taką myśl, żeby próbować.
Tak, jeśli miałbym Was zostawić z jedną myślą, tylko jedną, próbujcie nowych rzeczy, bo to jest coś, co bardzo otwiera, bardzo poszerza horyzonty, coś, co otwiera głowę, coś, co sprawia, że możemy tak naprawdę szukać.
Odkrywać siebie. Tak wiesz, w dużej mierze, że kurde, masz tą... Nieważne ile masz lat, kim jesteś, skąd pochodzisz, czy jesteś mały, wysoki, gruby, wiesz, jakby nic cię nie ogranicza w tym, żeby próbować.
Pomyślcie sobie, jakie mamy teraz możliwości. Słuchaj, możesz sobie usiąść na kanapie, odpalić telewizor i zobaczyć, jak tam gdzieś na orbicie astronauta przykręca jakąś śrubę na stacji kosmicznej. To totalnie zajebista sprawa. I zobaczcie sobie, że mamy to wszystko, a wielu ludzi zamiast robić, woli sobie odpalić coś na Netflixie, na YouTubie, zobaczyć, jak inni robią, zamiast po prostu sami spróbować. To oczywiście, no fajnie jest jakaś frajda w oglądaniu, jak to robią inni, można się czegoś nauczyć.
Ale to jest właśnie, wiesz, jakaś tam, szukasz jakiegoś natchnienia, takiego pierwszego kroku, patrzysz, że ktoś jest w tym dobry i też chcesz mu dorównać, czy być lepszym. Ale
Nawet nie musisz mu dorównywać.
właśnie i w pewnym momencie, jak złapiesz ten cały fan, nie?
Nawet nie o to chodzi.
To jest to, że po prostu robisz to dla siebie i Nie musisz oczekiwać być najlepszy, bo i tak to jest niewymierne.
Oczywiście, że tak. To się, no, pełna zgoda. Tak, tak jest. I prawda jest taka, że ja próbując nowych rzeczy, bo koncepcja, no myślę, że dużo osób już prędzej czy później pomyślało sobie, ej, może spróbuję w ogóle czegoś nowego zrobić, może coś fajnego, wiesz.
No. A, spontanicznie i potem się gubi.
I potem się gubi, bo ma takie oczekiwania, że kurczę, a jak mi nie wyjdzie, a co z tego, a co inni powiedzą, a ktoś mi powiedział, że to jest głupie.
A co inni powiedzą? No.
I to jest tak, że wiesz, że możemy się dać tak omamić, że ktoś ci powie, ej, bo nie rób tego, bo paintball to tam siniaki będziesz miał, albo nie wiem, nie skacz ze spadochronu, bo to przecież się ten spadochron może nie otworzyć. No cholera, no przecież no to tak na dobrą sprawę, no to nic tylko się położyć na ziemi, żeby się przypadkiem nie przewrócić.
Wiesz, próbowanie jest łatwe i tylko później sobie utrudniamy.
Nie za każdym razem jest takie łatwe, ale na pewno jak już to zrobimy, to mamy takie okej,
Nie, no. Sama idea próby. To jest zero-jedynkowe.
tak, sama idea próby. Sama idea próby zero-jedynkowa, tak.
Albo robię, albo nie.
I albo się uda, albo się nie uda.
To.
I nawet jeśli, wiesz, zrobisz coś, co nie wiem, czego się bałeś, no, nie, nawet nie musisz się bać w zasadzie. Po prostu coś zrobisz i masz wtedy taką świadomość, że spróbowałeś i możesz wtedy z całą świadomością powiedzieć, ej, wiesz co, bo ja tego nie lubię, bo dużo osób mówi, ej, bo to nie jest dla mnie, nie? To mi się nie podoba.
Nie lubię szpinaku, bo go... A, zjedz szpinak. Nigdy nie jadłem, ale go nie lubię.
No tak, no po prostu dużo osób może być uprzedzonych z jakiegoś powodu, bo coś tam mi nie pasuje, coś mi się nie podoba, nie, nie spróbuję tego, bo to jest głupie, albo to jest dziecinne.
O.
Kurczę, kup sobie zestaw klocków Lego, po prostu dla siebie, żeby sobie po prostu coś ułożyć.
No i sklej. Rób to, co chcesz, nie? To, co ci...
Tak, ja uważam, że można robić w życiu wszystko, jeśli nie krzywdzimy przy tej drugiej osoby i samego siebie. Bo to jest takie destrukcyjne zachowanie, może nie jest jakoś tak najlepsze, ale próbowanie rzeczy,
Moralnie, no nie do końca, ale... Wiesz, w życiu spróbowałem, czy też spróbowałeś rzeczy, które nie były może do końca odpowiedzialne, może do końca mogły zaszkodzić, były ryzykowne, więc takie to też jest szeroko pojęte, nie? Że nie robić sobie krzywdy, ale przed wieloma rzeczami, o których pewnie będziemy gadać w międzyczasie, zawsze znajdziesz tą koncepcję, że mogło się coś stać złego, czy mogła się stać krzywda tobie.
tak, mogło się tak stać i
Na pewno jak teraz mówiłem, to miałeś takie wrzuty, że tak,
no ja już się cofałem, mówię, ej, no flashbacki z Wietnamu, totalnie tak było, nie?
flashbacki z Wietnamu, nie? Takie typowe.
Ja mówię, o, no faktycznie kilka razy, no to było niebezpiecznie, nie?
Ale dzięki temu właśnie się poczuło, o. To jest takie dobre określenie. Czułem siebie wtedy.
No, myślę, że jest to jakiś sposób, żeby się do tego zbliżyć. I przede wszystkim, wiesz co, generalnie fajna jest koncepcja bucket listy w próbowaniu nowych rzeczy, bo to nawet nie chodzi o to, że o dobra, to teraz sobie posłuchasz tam, co my tam gadamy i powiesz, a dobra, to ja spróbuję czegoś, nie?
No.
Ale fajnie sobie opracować jakiś plan i powiem Ci, że dla mnie taką inspiracją było to, jak obejrzałem film The Bucket List. To jest chyba z Jackiem Nicholsonem i Morganem Freemanem.
Ja w końcu nie obejrzałem go, znaczy nadal. Powiedzieliśmy już, rozmawiamy od tygodnia o tym. I
Spoko, obejrzymy, zaproszę Cię i obejrzymy sobie, odpalimy sobie na telewizorku. Jest w ogóle świetny, bo opowiada historię dwóch ziomków. I teraz macie spoilery, jak nie chcecie spoilerów, to przy...
teraz zastopuj, przewiń na za 5 minut.
Nie, no to wiesz, no myślę, że to jest tak stary film, że jak ktoś miał go zobaczyć, to... Ale myślę, że nie zdradzę za dużo z fabuły.
Znaczy,
Jak powiem, że było dwóch gości, oni się dowiadują, że mają raka
i postanawiałem
i postanawiają coś zrobić. I chyba Nicholson powiedział do Freemana wtedy, że ej, wiesz co stary, bo no mamy do wyboru, no bo zostało nam pół roku życia. No? I mamy do wyboru albo próbować się leczyć i przeżyć resztę życia w szpitalu, albo skorzystać z tego życia, które nam zostało i po prostu sobie zrobić taką listę rzeczy, które wiesz, no każdy ma taką listę, że wiesz, ej kurde, marzyłbym, żeby zrobić to, ej, chciałbym zrobić to, chciałbym tu pojechać, to zrobić, to przetrenować, cokolwiek, nie?
coś chcę spróbować.
To może być totalna pierdoła, to może być, nie wiem, wycieczka po sok jabłkowy na stację benzynową o 3 w nocy.
A może być malowanie, kurwa, w Louvre, wiesz.
Na przykład, nie? To wiesz, to trzeba się cieszyć z małych rzeczy i oni zrobili sobie taką listę i jak chcecie się dowiedzieć reszty, to obejrzyj ten film, jest bardzo fajny, nagrzewa serduszko, że po prostu masz takie, jak go skończysz oglądać, to masz takie ojejku, ale fajny.
A generalnie...
I uważam, że warto jest taką listę sobie zrobić, bo jak masz jakiś plan, coś sobie zapiszesz, to jesteś już mały kroczek bliżej do jego realizacji.
Właśnie, poczekaj.
Choćby, że sobie to zapiszesz.
Ta właśnie bucket lista to jest cel.
Bucket lista to jest, to się mówi, że to jest taka lista rzeczy, które chciałbyś zrobić przed śmiercią.
Tak, ale wiesz,
I to nie, że tak się musisz wybierać, tak jak już za tydzień, za dwa, ale na przykład wiesz, no nie wiesz, no jutro możesz wyjść z domu, może ci śmiertelnie trolejbus potrącić w Poznaniu i po prostu i tyle, nie?
tego nie wiesz i to wie.
Możesz wpaść pod zaparkowany tramwaj albo wyskoczyć przez okno z piwnicy, nie? I możesz tego nie przeżyć.
Spadać w górę, nie?
No.
No, ale generalnie to jest takie, wiesz, koncepcja całego stworzenia sobie celi, które chcesz zrealizować w życiu.
I każdy z tych celi tworzy plan dopiero. Miałeś cel. Przedstawiłeś mi cel. Że na twojej bucket liście jest, a chciałbym nagrać podcast.
No i nagrywam. I totalnie nie...
I to był twój cel.
Tak, i właśnie mówię teraz sobie do mikrofonu, siedzę sobie z tobą w pokoiku, jest
To jest piękne.
absolutnie fantastycznie, mamy przenośną zorzę polarną w pokoju, naprawdę, nie?
Jak trochę romantycznie jest, wiesz? Tak się... Takie no...
No, tak, poczułem, jest cieplutko, nie?
Dobrze, że świeczek nie odpaliłeś, bo...
Jest cieplutko.
Tak, tak. Troszkę ciarki przeszły, to jeszcze się poprawia kulturka.
<laughs> No i
Zgubiłem wątek.
prawda jest taka, że kompletnie nie mam pojęcia, co z tego wyjdzie.
<laughs>
I równie dobrze wiesz, ktoś może stwierdzić, o Boże, co on gada, Jezus, co za facet, nie? A jakby chociaż jedna osoba, która tego wysłucha, stwierdzi, okej, fajnie się tego słucha, może powiedział coś mądrego, ale dobra, nawet nie abstrahując od tego, co powiedział, no to dobra, robię sobie listę 10 rzeczy, czy tam 100 rzeczy, czy 500 rzeczy.
Nawet zacznij od jednej.
Tak, i po prostu to zrób. Nie wiem, nie grałeś nigdy w golfa i nie grałeś w golfa.
Ojej.
Jejku, Janku, co ci się dzieje tutaj? Widzę, że...
Zakrztusiłem się.
No, także wracając. Stwierdzisz, że okej, dobra, a ciul, zrobię to, zobaczymy, co się stanie. I to jest właśnie takie fajne podejście, no bo ja często mam tak, że jak zaczynam nowe rzeczy, to nawet się jakoś tak specjalnie, wiesz, nie mam jakiejś takiej autorefleksji, że ej, kurde, może bym tego nie robił, może coś, nie. Kurczę, totalnie, nie wiem, boję się, aj, nie zrobię tego. Ja mam wrażenie czasami, że często w tym próbowaniu nowych rzeczy to skaczę po prostu na bungee bez bungee.
Znaczy, im więcej temu zaczniesz poświęcać czasu i konsultacji, to co jest najgorsze generalnie w tym.
Wiesz co, konsultacji może nie. Ja akurat bardzo lubię się konsultować. To jest trochę moja słabość, bo lubię czasami zarzucić jakiś temat, żeby zapytać ludzi, co oni o tym myślą. I to jest spoko, no bo z drugiej strony, wiesz co, ja uważam, że warto to robić, ale nie zawsze warto się słuchać. Bo ktoś ci może powiedzieć, ej, nie rób tego, kurde, to jest głupie, bez sensu, po co ty będziesz to robić, nie?
Okej. I część ludzi, poznałeś przynajmniej opinię, którą będą mieli inni też.
Ale... No tak, ale oni za ciebie tego życia nie przeżyją.
I fajnie wiedzieć, że część ludzi odbierze to za głupie dziecinne. A część ludzi będzie miał, wiesz, motywację do robienia czegoś szerokiego. Wiesz, wszystkich nie zadowolisz w życiu, a możesz zadowalać siebie.
Wszystkich ludziom nie dogodzisz, ale wszystkich wkurzyć, żaden problem. <laughs>
Pisz Bucket list.
No, żaden problem. Wszystkim nie no, wszystkim nawet próbować wszystkim dogodzić to byłoby niezdrowe chyba, wiesz?
Nie jeden próbował. Na pewno.
No wiesz, no ale to no, nie da się tak zrobić, żeby wszystkim było dobrze. Można próbować, ale
No tak, ta cisza, ten moment ciszy był taki, no, refleksyjny.
już się zastanawiałeś, mówisz, no ja teraz zrobię wszystkim dobrze, nie?
Tak.
<laughs> Chodźcie, ustawcie się w kolejce, Janek będzie wszystkim robić dobrze.
Chodźcie, po kolei wszyscy.
No i prawda jest taka, że to, czego chcę, żebyście dzisiaj wyciągnęli z tego odcinka, to żeby próbować, a o czym będzie w ogóle cały podcast, bo tak już myślę, że na wstępie nie chcieliśmy was tak zarzucać, to oprócz próbowania nowych rzeczy, to będziemy poruszać takie tematy, które nam są bliskie. I bardziej poruszać je z takiego gruntu tego, co my uważamy, tego, co czujemy.
Taki prywaty, tak naprawdę będziemy gadać o rzeczach uniwersalnych zapewne. Tematów, których dotknie, wiesz, każdy gdzieś tam dotyka.
Tak, jeśli macie jakieś sugestie, o czym chcielibyście posłuchać, jeśli chcielibyście poznać nasze zdanie na jakiś temat, to też śmiało walcie.
Ale to też właśnie mi przypomniałeś taką ideę, którą jako tam gdzieś nastolatek sobie zacząłem tworzyć, nie? Że na wszystko miałem odpowiedź. Wszyscy mówili, a ty zawsze masz odpowiedź. Bo opinia na dany temat zawsze jakaś jest. A ty ją
Tak, tylko że wiesz co, ja ostatnio, jakiś czas temu czytałem fajnie, chyba Jeremy Clarkson pisał, że okej, to jest zbiór moich reportaży i to jest takie zdanie, jakie mam na ten moment, bo ono się może zmienić. To już mogę być innym człowiekiem i nawet Clarkson pisze, że w zasadzie to uważam, że część jak czytam, to uważam, że wtedy byłem debilem.
To tak, no to jest takie, wiesz. Mhm.
I to jest takie, że czytałem to i mówię wow.
Tak, ale to jest refleksja nad sobą, wiesz. Kurde, i odkrywasz siebie, że kurde, ale sobie patrzysz i zrobiłem progres.
No a wczoraj, wiesz, ja generalnie, jak wiesz, prowadzę sobie od czasu do czasu dziennik, czasami różne rzeczy notuję i czasami jak czytam te rzeczy z przeszłości,
Że o kurde.
ostatnio przejrzałem, jakie zrobiłem pierwsze w życiu CV i powiem ci, stary, ja totalnie bym tamtemu sobie, no po prostu, no nie wiem, no dałbym sobie klapsa w twarz, nie?
Zaprosił, znaczy zatrudnił ciebie, tylko potem go zwolnić.
Ja po prostu, wiesz, ja bym sobie po prostu jakiś waterboarding zrobił albo coś, bo no czasami jak czytam, mówię, stary, ty po prostu opanowałeś umiejętność pieprzenia bez kontaktu z mózgiem czasami, nie?
No.
Ej, ale to wiesz, to jest bardzo budujące, bo mówię, wow, kurde, jednak chyba troszeczkę dojrzałem, nie? Jednak troszeczkę udało mi się to, nie?
Rozwinąłem, no.
Bo czasami mówię, Jezus, co ja sobie myślałem wtedy, jak to mówiłem, nie? Co ja sobie myślałem, jak to pisałem? To też pokazało mi z drugiej strony, że Każdy pomysł może wyewoluować. Trochę tak jak zaczynasz biegać. Na początku przebiegniesz 100 metrów, wypluwasz płuca, a później biegniesz coraz lepiej.
No. Stajesz się ultramaratończykiem, a w twojej pamięci jeszcze wczoraj zacząłeś po prostu biegać.
I nie musisz nawet stawać się, po prostu, nie wiem, przebiegniesz sobie raz, drugi, trzeci, stwierdzisz, dobra, to nie dla mnie, to też jest okej.
Nie? Nie, wiesz, w sensie w głowie, że rozwijasz się.
I to, że my nagrywamy ten podcast, no tutaj mogą być jakieś trzaski, może być gdzieś tam kaszlący w tle Janek i to jest tak, że to przecieramy sobie trochę szlaki i zobaczymy, co z tego wyjdzie.
No, norma.
Może wyjdzie z tego coś fajnego, może nie wyjdzie z tego coś fajnego, ale to, do czego
Jaka jest refleksja końcowa? To
ja chcę was zaprosić, to do tego, że jeśli macie ochotę, możecie sobie zaobserwować czy mój, czy Janka Instagram. Ja mam Brave podkreślnik ta podłoga start, a Janek ma po prostu Janek z Poznania.
po prostu.
I jeśli będziecie mieli ochotę zrobić coś wspólnie z nami, bo ja często generalnie publikuję jakieś relacje na Instagramie, żeby dać...
Ja rzadko siedzę na wiesz, że Instagrama założyłem z rok temu? Może z 2 lata temu?
O, no ja mam go trochę dłużej i publikuję sobie te relacje trochę jako taki pamiętnik, trochę jako taką formę autoterapii. I to jest tak często takie zaproszenie, bo dużo mnie dobrych rzeczy spotkało właśnie przez to, że tak publikuję. Bo czasami coś wrzuciłem i nagle ktoś stwierdził, o dobra, spoko, to może się przyłączę. Ja mówię, no spoko, to się przyłączcie i tak dalej, nie? Bo czasami jest tak, że do tego, żeby coś zrobić nowego, po prostu potrzebujemy jakiegoś wsparcia. Na przykład, nie wiem, nie mam mikrofonu. Gdyby nie Janek, to pewnie bym do was dzisiaj do tego mikrofonu nie mówił. Albo mówiłbym do telefonu ale po prostu jakby czuję to wsparcie od Janka, jest mi cudownie, przecudownie. I z tą myślą, czy tam z tymi myślami was dzisiaj zostawimy.
Było mi niezmiernie przyjemnie.
I mi również, także cokolwiek teraz robicie, to życzymy wam albo miłego dnia, albo miłego wieczoru i do usłyszenia w kolejnym odcinku.
Tak bym określił cały ten czas. Na razie, cześć.